Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku ze strony C S G O Skins. Jak zawsze będziemy walczyć, e, ze stroną, żeby wygrać jakieś pieniążki. Aczkolwiek w dniu dzisiejszym duża aktualizacja, ponieważ jest podsumowanie. Ale co to podsumowanie nam daje? No, informacje o skrzynkach, co kto otworzył, najlepsze dropy, bla bla bla. Aczkolwiek dodali też, już odebrałem dwa, kupony. I dzięki tym kuponom możemy otworzyć taniej skrzynkę. trzydzieści pięć procent, dwadzieścia pięć na Glocka i sześćdziesiąt pięć na Akacza. Więc od razu przechodzimy do tej skrzynki. A ja co, dostałem bez gusta? A nie, muszę użyć kupon, nie? Sprawdź teraz, patrzcie, aktywujcie sobie kuponik za dwadzieścia złotych. I oddaję trzydzieści dwa, no dobra. Dobrze, że dostałem ten kupon, bo byłem w plecy. Tu chyba też dostałem kupon. Tak jest, aktywujemy. Za dwanaście złotych. To jest... To lub to, to jest zwrot chyba, tak? Nie jest. Wow. Yy, I została nam jedna skrzynka. Tą jedną, którą otworzyłem, dostałem też medium case'a. Yy, medium case'a Jokerze na siedemdziesiąt procent. Otwarłem ją, żeby zobaczyć, jak to działa i nie zadziałało. Stój, bo to będzie plus, tak? Chociaż raz. No i bardzo ładny plus. Te się najbardziej opłacały. Otworzymy też darmową skrzyneczkę. Yy, co do ważnych rzeczy. Yy, używajcie kodu owczy dziewięćdziesiąt dziewięć z tego powodu, iż jest multum rzeczy do zgarnięcia. Możecie tu sobie zobaczyć. Jest mega dużo rzeczy. Są rzeczy też na podwójnym booście już. Więc zgarniajcie to, żebym mógł wrzucić wam coś nowego, bo w dniu dzisiejszym mam limit i nie mogę nic więcej wrzucić. Także zróbcie tak, żeby to wygrać po prostu. Bo ja chętnie coś dam, a nie mam jak. Czy to mi da trzy stówy, to będzie ze stówkę warte, to z dwie? Nie dało, nie dało, nie dało. Czy ktoś tu dzisiaj coś ciekawego walczy? Na jakąś mniejszą, bo taką na spokojnie, żeby sobie wstęp zobaczyć, co się dzieje. O ile ktoś tu doda. Dam mu trzy sekundy. No, kolega chyba nie chce ze mną współpracować, więc odchodzę stąd. No tu za pięć tysięcy takich budżetów na dzień dzisiejszy nie mam, no niestety. Ale już tutaj z kolegą za trzy stówki wygląda to konkretnie. Ale czy tak będzie? Pierwsze chyba plecy, co? Ile to kosztowało Factory New? Okej, dlatego tak drogo. Tu już na pewno w plecy. Dokładnie. Nagrywam to ogólnie przed streamem. Jest szesnasta trzydzieści w dniu wtorek, więc za półtora godziny jakoś będzie stream. Jestem mega zmęczony, jakoś słabo sypiam ostatnio. Dlatego pewnie, że nie wygrywam. Aha. sto piętnaście złotych to. Mhm.
Mhm. No tak. No. No jeszcze jak. Dobra, to nie miało w ogóle racji bytu, tak szczerze. Eee, nie wiem, co mam dzisiaj ze sobą zrobić, tak szczerze. Nie myślałem nad tym. Przeważnie jakiś plan w głowie sobie yy, przed odcinkiem robię, że może pójdę w to, to. To jest w ogóle moja największa zmora, ale damy dwie takie. Czemu nie? I damy to sobie dwa na dwa, klasyk. Zobaczymy, co się wydarzy. No na to najbardziej liczę, tak? To jest coś, co może zwrócić nas w stu procentach. Ale czy tak będzie? Ziomeczek sobie wszedł. I sto dziesięć złotych to kosztowało, ok. Mój A K chyba droższy niż stuwa, co? Dobrze, bardzo ładnie. Tutaj też jest git, bo nic nie przebili mnie, jakby mogło być gorzej dla nas. Interesuje mnie tylko lewa strona. Bo pan y, kolega by mógł coś porobić, a nie siedzieć, bo jedenaście złotych to nie jest dużo. Aha. No i my się w sumie zwróciliśmy, brakuje nam czterysta. Teraz, żeby te procentówki mnie nie zrobiły kuku. Bo wolę po cztery stówy niż minus. Dobra, jeszcze ja pod... <laughs> Jakim jestem kotem. Prawie, prawie, prawie. pięć dych tam nam brakło. Ale jak już tam... Kurczę, może zróbmy coś dzikiego, coś nowego. Coś mojego ulubionego, no dosłownie. Uwielbiam otwierać skrzynki. Zwykłe. I modlić się, że coś poleci. Jak widzieliście, fundusz dzisiaj nie był srogi, ponieważ dużo się przegrywało, nic się nie wygrało. Mam nadzieję, że na zero stąd nie wyjdę. <clears throat> I zapraszam na mój Discord dla osób, które oglądają. Są tam często giveawaye. Wczoraj teraz był giveaway mikołajkowy. Okej. Mikołajkowy giveaway był, więc warto sobie zerknąć. Użyć kodu, no. Same plusy, tak? Jest dobrze, ale źle, wiecie o co chodzi? Że nie jestem na zero. Chyba. Dobra, nawet na plus. I to była taka battle, taka... Wiecie o co chodzi. A jakbyśmy zrobili Takich dziesięć. To są mega skrzynki. Szczerze, yy, to jest chyba skrzynka, którą otwarłem najwięcej na stronie, jeżeli się nie mylę. Tam w podsumowaniu. Chyba tak. Możecie się pochwalić, jeżeli macie podsumowanie, jakie skrzynki najwięcej otworzyliście, może otworzę sobie w następnym odcinku coś z waszego polecenia. Komentarzy, co byście chcieli zobaczyć ze skrzynki, no mało jest bardzo. Więc jak macie jakieś propozycje, to śmiało pisać. A teraz śmiało mógłby Botrosop coś przyjąć na klatę na przykład. Aha, no ja też mogę, no przecież. sto trzynaście. No już jestem grubo do przodu. Cały czas, cały czas coś dla mnie, cały czas. Nie podoba mi się to. No. Ale nikt na zero nie wyszedł, to jest dopiero ciekawe. W sensie z tych skrzynek przeważnie jedna osoba musi się przynajmniej zwrócić. Pewnie ja do tego dążę gdzieś tam, o właśnie. No cóż, no cóż, ile z tego było? siedemset, okej, okej. Powiem wam, te sherdy mnie dzisiaj, a jeszcze mam punkciki, właśnie, co do punktów, bo jest nowy giveaway, więc sobie, aha, yy, sobie wymienię. Tu często coś trafiamy, no jest niby to kosa, ale za tyle punktów, czy to było takie worth it? Nie wiem. A jakie są, a to są te skrzynki świąteczne. A co to jest? pięćset złotych. To jest plec. To jest plec. tysiąc sto nie jest. Factory New. Ok. Opłacało się to klik. A pokaż tą drugą. Je. Ale gówno. Ale ściek. trzysta złotych. No nie za dobrze. Nikt nie chce też stworzyć jakiejś fajnej, potencjalnej wygranej dla mnie. Więc zrobimy szaret, po prostu masywny szaret. Zobaczymy, co się może wydarzyć. Znaczy potężny, no dwa tysiące to pewnie sobie nie będzie taki największy w moim wykonaniu, aczkolwiek no ja uwielbiam to, nie? Jakby jak się cokolwiek trafia po prostu niesamowitego, ja robię wow! Ostatnio zwykłe skrzynki otwierałem właśnie, breakouty chyba, które kosztują, nie wiem, z dwanaście złotych obstawiam. I otwierałem je w Underdogu i trafiłem kosę za pięć i pół tysiąca i oczywiście to był underdog, więc przegrałem to. A tutaj ściek. Totalny ściek. Totalne nic.
No, ziomeczek sobie przynajmniej wygrał. Jeszcze mam tego sześćdziesiąt koła. Co ja mogę to mieć? Taką A W P, ile to kosztuje? Dobra, tu mieliśmy dwieście złotych. Mamy dwa tysiące czterysta, let's go. Dajmy jedną taką. Why not? Tą jedną, bo czemu nie? Tą. Taką jedną. No może ty znowu mi tam uratujesz jakoś życie. Taką. C S-owe, C S-owe skrzynki mają to do siebie, że dostaniecie albo coś fajnego, albo nic. Jedną jakąś taką mocną, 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 mocną. Na to mnie nie stać. Może, nie no, tu się to na pewno nie opłaci. Może taką po prostu. I let's go. I trzymajcie kciuki, że nie wyjdę stąd yy, z podkulonym ogonem, bo nie chciałbym. A niestety ostatnie nasze poczynania, chyba tam jedna była taka, że wygrana, jedna była taka, że na zero. A tak to... A tak to się dzieje tak właśnie. Tu miało być grubo, tu już miałem być zadowolony na początek. A mimo tego, że spada nam nóż, to i tak jestem niezadowolony. Tu też tragedia. No i ona mnie też nie uratuje. Szczerze? <laughs> Boję się. Boję się mega. Okej, i samo mnie lekko ratuje. Jaki ta A W P. Że już nie jest najgorzej. Że już jest po półtora jakoś. Okej, myślałem, że tu może ładna, tam mogła no, ładna kosa na wypaść. A W P-kę dorzucamy za osiemset w StatTraku. Chyba, chyba, chyba tragedii nie ma, chyba. Nawet jest plus, proszę bardzo. Dobra, to ostatnia. Ostatnia, ostatnia, ostatnia. Zrobimy to na dzikusa. Bo dlaczego by nie? Chociaż mi tam żadne te nie powiedział. A to szaret może jakiś, coś tego znowu. Bo jak już to oddaję, jak widzicie, to może, może los się do mnie uśmiechnie i powie: masz, weź sobie. Nie, no to mnie nie stać niestety. Ale pewnie stać mnie na to, tak. I zostaje nam znowu w okolicach tych pięciuset. Stać mnie? Idealnie. Na trzech. Żeby się musiało mniej zwrócić, ale szanse, że coś poleci, też są mniejsze. Ale ja liczę, że tu ja, ja tutaj będę jakby tym zawodnikiem top tier. Ale czy będę? Szanse są znikome jak zawsze, w moim przypadku. No ale w pierwszej proszę bardzo, wygrałem więcej niż oni. Co tam, że mega, mega... O, proszę bardzo.
No tu nie. Tu nie ma, proszę bardzo. No daj, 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 daj. Mhm. Tak trochę mi z liścia dałaś, a nie dałaś. To mega drogie. I mega gówno. Tu. Aha. Skrzynka na do widzenia. Trzeba. Taką. Bo co? Tysiąc, proszę bardzo. Leci. Nie wiem, czy mógłbym gorzej trafić. Stać mnie jeszcze raz? Stać mnie. Przejdź to i powiedz, że to są Factory New. I tyle mnie interesuje. Okej, ale przynajmniej coś. No nic, nie będę tego męczył, bo coś czuję, że skończyłoby się to dla nas tak jak zawsze, więc yy, w sumie z dwóch i pół, piętnaście minut zabawy, tysiąc sześćset, minus bo minus, aczkolwiek jak to, jakoś to poszło. Korzystajcie z eventu, póki jest te podsumowanie wasze. Yy, miłego wieczoru, dnia, kiedy to tam oglądacie i trzymajcie się.